Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku serii z gry Firestone Idle R P G. Dzisiejszy odcinek zaczniemy przede wszystkim od statystyk i stwierdziłem, że chyba przy takim rozpoczęciu pozostanę, jeżeli chodzi też o inne odcinki. Prawdopodobnie już w kolejnych również będę właśnie pokazywał takie ogólne statystyki gry, przynajmniej to, co właśnie ta gra udostępnia. No i będzie można porównać no, chociażby maksymalny osiągnięty etap, czy będzie tutaj jakiś progres, czy też nie będzie progresu. No i każdy będzie mógł sobie tutaj też popatrzeć mniej więcej, jaki jest rozkład danych parametrów i ewentualnie jak ktoś tutaj powiedzmy lepiej się zna na tej grze, no to po prostu też będzie mógł ewentualnie mi doradzić, tak, coś. Przy okazji, tak, widzicie, widzieliście przed chwilą, tutaj mignęło blisko czterdzieści tysięcy piwek, więc też będzie można zrobić opening, ale to prawdopodobnie w kolejnym odcinku. Natomiast w tym odcinku głównie skupię się na openingu skrzynek, ponieważ troszeczkę się tych skrzyneczek uzbierało z tych misji. Tylko jeszcze tutaj, bo jestem w takim statusie powiedzmy zaraz po zalogowaniu, więc po prostu sobie tutaj wszystko wyklikam z tych podstawowych rzeczy. A właśnie, w, w poprzednim chyba materiale miałem problem. Miałem problem z tym, że ciągle gra tutaj podpowiadała, żebym coś tutaj zrobił w, w, z tym drzewkiem w bibliotece, jeżeli chodzi właśnie o te tutaj atrybuty. No, rozwiązanie było tego problemu bardzo proste, po prostu mam możliwość teraz badania dwóch rzeczy naraz. No i po prostu ja klikałem tylko jedno badanie i gra cały czas pokazywała, że mam jeszcze możliwość skorzystać z kolejnego badania. Teraz już się tutaj zorientowałem, że, że po prostu mam takie dwa badania jakby naraz. Bardzo możliwe, że w przyszłości będę mógł równolegle więcej robić tych badań, tak samo jak na przykład tutaj na mapie tych misji. Też ciekawa sprawa, ponieważ na ten moment mogę robić dwie takie misje naraz, tak? Wcześniej była tylko jedna, ale najprawdopodobniej w tym przypadku konkretnym jest to związane z tym, że tutaj dostałem level upa, tak? Na tej randze za te chyba punkty honoru, jak mniemam. No i też stąd tutaj mam takie udogodnienie, powiedzmy. Nie będę robił kolejnego restartu, tylko po prostu dam awans maksymalny i tutaj wszystko, co się da, to po prostu zupgrade'uję. No i przechodzimy już do całego tematu, motywu głównego odcinka. No i przechodzimy tutaj do skrzyneczek. Przy okazji pokazuję stan ekwipunku, tutaj zwracam uwagę też na ten interfejs z tym tutaj ekwipunkiem też, jak to wygląda na ten moment. No i później zobaczymy też, będziecie mogli sobie porównać, jak to będzie wyglądało po całym openingu. Skrzyneczek tutaj, to jak widzicie, troszeczkę jest. Jest trzydzieści sześć zwykłych skrzyni, niezwykłych skrzyń jest czternaście i rzadkich skrzyń jest sześć. Więc zaczynamy od zwykłej.
Mam nadzieję, że tutaj robię ten opening tak, jak należy się, że tak powiem. Czy, czy nie wiem, czy mogę jakoś też zrobić ewentualnie tych skrzynek kilka naraz na przykład, tak, otworzyć. Nie mam pojęcia, więc tak jak mówię, mam nadzieję, że ten opening dobrze realizuję, ale jeżeli nie, no to też będziecie mogli mi wówczas doradzić, czy tutaj można ewentualnie to jakoś przyspieszyć, ale podejrzewam, że podobnie jak z tymi drewnianymi krążkami w karczmie, że jednak będzie trzeba tak wszystko po kolei cierpliwie wyklikiwać. Tak więc jako, że tutaj za wiele też nie mam co mówić w tym momencie, ponieważ podsumowanie tego, przynajmniej części tych przedmiotów, które tutaj wypadły, i tak potem zobaczycie, bo pokażę po prostu ekwipunek. Natomiast jako taki wypełniacz tylko tutaj chciałbym przypomnieć, że opening karczmy, drugi opening w karczmie będzie najprawdopodobniej w kolejnym materiale, bo tak się składa, że właśnie znowu mi się troszeczkę więcej tych piwek zebrało, więc będzie też z tego pewnie dość dużo tych krążków drewnianych. Ale już tutaj chyba opening tych zwykłych skrzynek ma się na wykończeniu. Jeszcze tutaj dużo tego, wiele tego nie zostało, myślę. Tak, szesnaście jeszcze, a reszta to już pójdzie ultra szybko, bo tych zwykłych skrzynek po prostu jest najwięcej, bo jest największa szansa, że one właśnie dropną. I wydaje mi się, że chyba większość, większość tych skrzynek, jeśli nie wszystkie, e, obecnie to mam właśnie za realizowanie tych misji. Tych dłuższych misji, gdzie jest właśnie możliwość dropnięcia skrzynki. Jeszcze dziewięć zwykłych skrzyneczek. Też widzę, że tutaj troszeczkę wypada takich przedmiotów, które są automatycznie chyba nakładane na postać. Jeszcze tego systemu za bardzo nie ogarnąłem. Nie wiem, czy jest to później związane z ewentualnie... To znaczy, no, jeżeli te przedmioty automatycznie są nakładane na, na te postaci, no to na pewno ma to jakieś przełożenie ogólnie na po prostu zwiększenie parametrów, na jakiś ogólny progres. Natomiast też tam jest coś takiego, jakiś taki interfejsik związany z levelowaniem też tych poszczególnych postaci i właśnie nie wiem, czy też tutaj ewentualnie nie ma znaczenia właśnie to, że jest tutaj jakaś odpowiednia liczba itemów ewentualnie wymagana, tak, na, na daną postać, żeby też ewentualnie te level upy zrobić, ale nie jestem pewien, czy to na tej zasadzie działa. Dobrze, niezwykła skrzynia. Aha, no i jeszcze jedna rzecz. Powiem wam, że tak pograłem już troszeczkę dłużej tutaj w, w właśnie tego Firestone'a i przyznam szczerze, że nawet troszeczkę mi się spodobała ta gra. W sensie bardzo mi się spodobało na przykład to, że później można równolegle więcej misji robić, że równolegle więcej badań można wykonywać, tylko że problemem tych systemów też jest to, że, to znaczy tych bonusów jakby tak to nazwijmy, jest to, że to przychodzi z czasem, naprawdę no, dość dużo już trzeba przebyć jakby tych godzin, może nawet nie bezpośredniej gry, ale w ogóle tego przechodzenia tej, tej, tej gry jakby w trybie nadbezczynnym, e, takiego ogólnego jakby lifetime'u tej, danego save'a, żeby dojść do takiego etapu, gdzie faktycznie można robić na przykład więcej niż jedną misję naraz. No i większość graczy w ogóle do tego nie dojdzie, nawet podejrzewam, że nie będzie miała pojęcia, że coś takiego jest i że to w przyszłości może też znacznie przyspieszyć ewentualny progres i to, co ciekawe, za darmo, tak? Więc to też się chwali, że jest tutaj też troszeczkę takich mechanik na późniejszą metę, że tak powiem, które są jakby możliwe do zrobienia za darmo. Tutaj widzę, że czasami wypada więcej niż dwie nagrody, chyba, albo za każdym razem, cztery, nie, nie zwróciłem uwagi. W każdym razie no, raczej wypada więcej tych nagród z tych niezwykłych skrzynek, chyba ciągle są cztery teraz. Więc też ten opening o dziwo może nadtrwać podobnie jak opening tych zwykłych skrzynek, bo tam chyba były po dwie nagrody na każdą skrzynkę, tak? Tutaj już pra, pra, praktycznie zawsze chyba jest po cztery, jak, jak mniemam. No tak się nie skupiłem na początku tego openingu, więc możliwe, że coś przeoczyłem, ale chyba nie, chyba, chyba faktycznie e, chyba faktycznie za każdym razem jest po cztery. Zobaczymy rzadka skrzynia. Aha, a tutaj jest z kolei po sześć. Czyli po prostu takie N plus dwa dla każdego kolejnego e, tieru jakby mm, tych skrzynek. Więc jeszcze to sobie otworzymy. Tutaj jest pełny podgląd, jak ktoś się tutaj bardziej na tym zna, to będzie wiedział, czy o, coś mi się poszczęściło, czy też nie. Ja tutaj tak tylko niektóre, że tak powiem, przedmioty kojarzę, bo tak jak mówiłem wcześniej, za bardzo się w ten tytuł nie wzgłębiam, ponieważ No tak jak mówię, no spodobał mi się, spodobała mi się ta gra troszeczkę bardziej, ale nadal no, za bardzo jej aż tak nie czuję, ale troszeczkę już zaczęło mnie też ciekawić, co będzie później, tak? Bo szczerze mówiąc, no już biorąc pod uwagę kwestię YouTube'a, no to raczej bym już sobie odpuścił temat tej serii, ale faktycznie no, no z jednej strony są osoby, które jednak faktycznie chcą to dalej oglądać, jest jakaś aktywność, są jakieś lajki, a z drugiej strony no też mnie osobiście jakby tam część rzeczy zaciekawiło, tak? Czy na przykład w przyszłości będę mógł robić jeszcze więcej tych misji, na przykład naraz, jeszcze więcej badań, czy może jakiś ciekawy system się kryje. Też mi się bardzo podoba to, że na przykład tych drzewek później jest też więcej, tak? I one dają różne inne mm, możliwości, tak? I tutaj widzę, że wyskoczyło bardzo dużo jakichś osiągnięć chyba, nie wiem dlaczego akurat po, po zrobieniu tego openingu, ale tak. No i tutaj jeszcze przy okazji mogę, jak już tak robimy opening, to jeszcze to dopełnić, bo jedna skrzyneczka też z jakiegoś chyba Daily Questa czy czegoś takiego wyszła, więc jeszcze tę jedną skrzyneczkę tutaj otworzę. No i tak, ekwipunek, tak, tutaj możecie sobie porównać ewentualnie, co doszło, co się zmieniło, ile tutaj mam tych jakichś różnych rzeczy, czy, czy, czy miałem, że tak powiem, farta, czy, czy też nie. Ja tak jak mówię, nie znam się za bardzo na tych, na tych przedmiotach, ale możliwe, że komuś i tak sprawi satysfakcję po prostu, że taki opening zrobiłem, bo to jest też na YouTubie dość popularne właściwie z różnych gier takie openingi, prawda? Dobrze, więc zrobiliśmy opening skrzynek. W następnym materiale właśnie będzie najpewniej opening w karczmie. Do usłyszenia w kolejnych publikacjach. Miłego dnia. Cześć!